Wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, mnie przypominam oczywiście o podpisiku w komentarzu. Jeszcze wrócę na chwilę do kopalń. Teraz słyszymy, że będą zamykane kopalnie, ale robione jest to bardzo taktycznie. Przyznaję rzeczywiście, żeby górników uśpić ich czujność, zastosowano sprytny manewr stuprocentowego wynagrodzenia. Dobrze, <laughs> powiem szczerze, że bardzo dobry ruch. Popierają to oczywiście związkowcy, czyli ta, ten, szczególnie ten związek zawodowy, tak zwany Solidarność. Ja pamiętam ten związek zawodowy Solidarność, gdzie siekolwiek nie pojawił, no to zawsze przypominam to. Tam, gdzie się pojawiła Solidarność, to już kamień na kamieniu nie pozostał z danego zakładu. Począwszy od e, słynnych stoczni, hut, zakładów przemysłowych, czy to motoryzacyjnych, po cukrownie i tak dalej. Gdzie tylko się Solidarność pojawiła, to było wiadomo, że to już jest koniec e, funkcjonowania tego zakładu, bynajmniej pod polskim, e, pod polską banderą, tak to ujmę. Słuchajcie, ale tak, ktoś powie, kopalnie są może nierentowne, może się nie opłaca, może tam z Kolumbii ostatnie, <laughs> z Kolumbii, z Ameryki Południowej, logistyka niezła, z Afryki gdzieś, z Australii. To już omawiałem to, nie będę do tego wracał. Natomiast chodzi o co? Wszyscy eksperci, już nawet pomijam tego zawodnika, który tam mówi, że mamy dziesięć kilometrów pod ziemią jakieś tam diamenty i będą jakieś bakterie wydobywały to. To jest inny temat, ale wszyscy eksperci mówią, że mamy duże pokłady jednak tego węgla cały czas w Polsce są. Cały czas, pomimo nie wiem, sto lat czy więcej, już wydobywamy tam miliony, setki milionów ton chyba już zostało wydobyte. Ziemia się już zapada, przecież tam całe miasta już się zapadają. Tam nie, nie wypełni się tego, <laughs> tego kamieniami, który trzeba z góry zjeść, czyli na jedno wychodzi. Ale to już jest taka sprawa znowu techniczna, odjeżdżam. Ale słucham ekspertów i wszyscy eksperci mówią, tam cały czas jest masa węgla. Masa węgla dość dobrej jakości. Tak to ujmę. Po prostu wszyscy mówią, że ten polski węgiel parametrami jest bardzo dobrej jakości. Gdzieś tam jest węgiel koksowniczy, kamienny, węgiel brunatny i tak dalej. Ja się na tym to tak szczegółowo nie znam. Ale prawie że wszyscy jednym głosem mówią, że jest to dosyć dobry węgiel. Mało tego, nasze elektrownie są bardzo dobrze do niego przygotowane, bo były przede wszystkim budowane pod kątem właśnie zasilania przez ten właśnie węgiel. No i teraz dochodzimy do sedna sprawy. Komu zależy w ogóle, żeby to zamknąć? Skoro jest tak dobry węgiel, skoro są jeszcze jego pokłady dość duże, które pozwoliłyby nam czas eksploatacji przede wszystkim tego, tego węgla pozwoliłby na zmianę energetyki. Ja stawiam na energetykę atomową. Tam wypowiedzi, kiedy słuchałem takiego gościa, to tam jakiś tam profesorek, który tam gdzieś tam zaczął bujdy opowiadać o czy to o Czarnobylu i tak dalej, gdzie to była tragedia. Tragedia przez ludzki błąd. Nie przez atom, tylko przez ludzką y, głupotę. No ale to inne czasy, nie, Temat zupełnie na inny filmik i nie o to chodzi. Natomiast eksploatacja tego polskiego węgla pozwoliłaby nam przestawić nasze po prostu systemy zasilania energetycznego na inny, mm, <sighs> przepraszam, <laughs> na inny materiał, inne, inne źródło, po prostu na inny towar po prostu dostarczany po prostu z innego. Dobra, zakręciłem się, nie o to chodzi. Komu zależy? Otóż zależy to właśnie Zachodowi. Ja patrzę, na, chyba najbardziej zależy Niemcom. Oni cały czas jednak przyznają, że Śląsk to jest jednak, to są te tereny niemieckie, poniemieckie, były niemieckie i tak dalej. I zauważyli, że jest taka tendencja lewicowa właśnie likwidacji elektrowni atomowych, jądrowych, jaki zwał, tak zwał. No więc trzeba będzie wrócić do węgla, bo innej alternatywy na dzień dzisiejszy nie ma. To te filozofie o jakiejś tam fotowoltaice, o wiatrakach i tak dalej, według mnie to jest dobre rozwiązanie, rozwiązanie wspomagające, ale nie zastąpi to <laughs> energia zielona e, e, potrzeb e, przemysłowo-społecznych, e, które, które są potrzebne w ilości energii tych megawatów i tak dalej, kto tam wie, o co chodzi. Dobra. I dlatego, e, dlatego nasi starsi bracia też uznali, że mm, zachowajmy te pokłady dla Niemców. I to jest ten słynny bunt teraz, że nie, nie oddamy Śląska Niemcom, nie oddamy i tak dalej. Natomiast ja patrzę, to tak dokładnie robią to samo, co zrobili z polską e, wieprzowiną, z polskimi owocami, z ruskimi. Nie, nie, tu zablokujemy granice, nie tego. No i za, za chwilę będziemy doprowadzili do tego starsi bracia z episkopatu, że za chwilę będzie do, z Rosji do nas przypływać e, wagonami, czy przy, <laughs> będą przyjeżdżać jabłka, owoce miękkie, no już drzewa już dorastają, już kwitną, z tego co wiem, że już nawet owocują. Tak zorganizowali w Rosji nasi starsi bracia z episkopatu e, setki hektarów sadów i tak dalej, dzięki zablokowaniu granicy. Oczywiście wszyscy na kolanach, naród klęczy przed nimi i dziękuję im. I szczególnie temu jednemu, którego zwłoki leżą na Wawelu. Jeden z najgorszych ludzi, jakich się mieliśmy, z najgorszych antypolaków, jakich, jakich dotknęła stopa po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wiadomo, o kogo chodzi. To, to był antypolak, ale dobra. I zablokują. I ten węgiel, ten węgiel, w którym jest skowyt, bo to przecież COVID dziewiętnaście tam jest, tam się kto nie wjedzie do sztolni, dotknie węgla, no to od razu przenika przez niego, tak wiecie, ja nawet powiem, że nawet telepatycznie, ale to już oni nawet tak daleko się nie, nasi starsi bracia z episkopatu w tych swoich mediach tak daleko się nie posuwają, tylko twierdzą, że jednak po prostu wszyscy się zarażają, zjeżdżając do tych sztolni, więc to wszystko trzeba zamknąć. Zabezpieczą ten towar. Ja kilka lat temu już chyba powiedziałem, że przygotowują nas do referendum.
A jeżeli nie mówiłem tego, bo już sam nie wiem, wydaje mi się, że mówiłem gdzieś tam kiedyś w swoim filmie, to, to powiem w tej chwili. Starsi bracia z episkopatu, którzy teraz rządzą, oni przygotowują nasz kraj do referendum. Referendum będzie takie, że mm, poprzez właśnie jednym z kluczy do referendum są te reparacje od Niemiec. Tego nikt nie zauważa. Więc na moim kanale będziecie jako pierwsi wiedzieć. Reparacje od Niemiec polegają, te, ta, te, te szumne gadki, że, Pola, że myśmy nic nie dostali, że nam się coś należy i tak dalej. To jest y, odwrócenie kota ogonem. Ja to mówiłem dokładnie w, w poprzednich filmach, o czym, o co tu chodzi. Tu wcale nie chodzi o żadne reparacje i oddanie nam czegokolwiek, bo nam się reparacje należą i to słusznie. Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja oraz Izrael powinni nam wypłacić odszkodowania. Niemcy nam oddali w formie gruntu. Ale jeżeli zrobi się teraz o reparacjach, to Niemcy powiedzą, nie ma problemu. My, my swoje tereny przywracamy z powrotem do Rzeszy, ale my nie będziemy, oni to nie, nie, nie wystrzelą jednego pocisku. Są już zacwani. Po co? Oni już nie, nie będą tu czołgami wjeżdżać. Oni zrobią europejskie referendum, tak jak było z Wolnym Gdańskiem. Gdzie ludzie sobie chcecie mieszkać? Czy chcecie należeć do Polinu, czy do Republiki Federalnej Niemiec? I już dziś takie referendum, ja mówię już dziś, gdyby takie referendum się odbyło, to trzydzieści pięć procent mieszkańców, Polaków, którzy wrócili może nawet z Kresów Wschodnich, tam co ich już wnukowie mieszkają, zagłosowałoby za przyłączeniem tych terenów do Niemiec. A za jakieś pięć lat to będzie już sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent będzie zdecydowanych za przyłączeniem całej tej zachodniej strefy, łącznie aż pod Szczecin, do Niemiec. Niemcy powiedzą, nie, nie ma problemu, zwrócimy Polakom wszystkie odszkodowania, które będziemy musieli w-, w-, zainwestować, tak jak w N R D. Oni, Pola-, oni zainwestują te pieniądze, które niby w reparacjach prześlą Polakom, to zainwestują o, po prostu w swoje ziemię. Tak prowadzą nasi starsi bracia z episkopatu w tych swoich, zresztą słuchajcie, co oni wygadują w tych swoich radiach i telewizjach. W imię Ojca i Syna i zdrowaś Mario i, i idziemy na wojnę z Rosją i z Niemcami i będziemy tutaj współpracować z Amerykanami, którzy nam pomogą zakończyć funkcjonowanie czegoś takiego jak Polska. No to na tyle. Także wracam jeszcze na koniec, bo już się rozgadałem. O, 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 za długo. Wracam do tego węgla. Kiedy już Niemcy przejmą te, te tereny, jak najbardziej otworzą z powrotem te kopalnie, oni dadzą sobie radę jakoś przez pięć lat. Też mogą nawet eksport, importować, nawet z Ameryki węgiel i tak dalej. Ale po co, skoro tu mają na swoich, oni cały czas podświadomie twierdzą, że to są ich tereny. Oni nie mówią tego, są na tyle sprytni Niemcy, bo to mi się podoba w nich, że oni, oni politycznie w ogóle się nie wyrażają. Nawet w mediach nie ma cienia słowa, słowa, że tutaj Polacy mówią, my jakiś tam Związek Ślązaków, Związek Proniemiecki, coś tego. Oni nic, cisza. Są cwani. Po co? Po co rozgrzewać emocje? Sami do nas przyjdziecie. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się.